Dzień dobry. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak działa dwudziestoczterolitrowy hydroforek ogrodowy Jet sto A. Standardowo na zasysaniu podłączamy rurę ssącą, trójnik, w tym przypadku mosiężny z korkiem z uszczelką, zawór zwrotny, żeby woda nie wracała się z powrotem do źródła, filtr antypiaskowy chroniący pompę, zawór kulowy, śrubunek ułatwiający demontaż, y, hydroforu na zimę. Na tłoczeniu osprzęt pompy z wyłącznikiem ciśnieniowym. Zamontowałem tu również zabezpieczenie przed pracą na sucho mechaniczne. Jednak ja polecam z trójnikiem mosiężnym zabezpieczenie ciśnieniowe. Lepiej się sprawdzi. Trójnik mosiężny z korkiem oraz wyjście na cztery sekcje ogrodowe. Do jednego możemy podłączyć wąż, do drugiego linię kroplującą, do trzeciego zraszacz turbinowy lub wahadłowy. No to zaczynamy. Najpierw zalewamy wąż ssący i koniecznie zalewamy pompę. Pompa nie może pracować na sucho. Pompę uruchamiamy poprzez czerwony przycisk na wyłączniku. Już po chwili mamy żądany efekt. Zwróćcie uwagę, my tu zasysamy wodę z basenu, natomiast jeśli zasysamy wodę ze studni, może nam to trochę dłużej zająć. Czas zależy od głębokości, na jakim poziomie jest lustro wody. Skierowuję wodę do zbiornika, zamykając zawór tłoczny i po chwili pompa powinna się wyłączyć. W tym zestawie hydroforowym zamontowano czterodrożne wyjście z końcówkami na szybkozłączkę i zaworkami. Bardzo to ułatwia montaż prostego systemu nawodnienia. Jedna sekcja może pójść do pistoletu ogrodowego, druga do linii kroplującej, trzecia do zraszaczy wahadłowych. I tak mamy podlany cały ogród. Pompa o wydajności sześćdziesięciu litrów na minutę jest w stanie podnieść dwa zraszacze systemu nawodnienia. A oto jak to wygląda. Pompa jest w stanie zasilić jeszcze dwa zraszacze jednocześnie, oscylacyjny lub turbinowy. Spójrzcie.
Teraz pokażę Wam, jak taki zestaw będzie zasilał pięćdziesiąt metrów linii kroplującej. Włączam zasilanie i patrzcie, co się dzieje. Cała linia kroplująca się wypełniła wodą. Z każdego kroplownika wypływa dwa litry na godzinę. W tym przypadku jest to pięćdziesiąt metrów, co trzydzieści trzy centymetry kroplownik, więc około stu pięćdziesięciu kroplowników. sto pięćdziesiąt razy dwa to jest około trzysta litrów na godzinę. Hydrofor się nie wyłącza, gdyż zużycie wody jest wystarczające, aby pompa cały czas pracowała. Pozdrawiam. Hej!